Wow! Okej, Sheglam. Tu, tu, tu. Ale śmierdzi. I to tylko za 5 zł. Nie. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj przychodzę do Was z testem takim bardzo, bardzo długo wyczekiwanym. Tyle osób mnie prosiło o to, żebym zrobiła test kosmetyków z SHEIN, że aż nie umiem ich zliczyć. Ale dzisiaj właśnie z takim testem przychodzę, więc sprawdźmy. Przede wszystkim powiem Wam od razu, ile wydałam na te wszystkie kosmetyki. Żeby zrobić cały make-up, wydałam ponad 400 zł. I jeszcze a propos ostatniego testu chciałam tylko przypomnieć, że na parę kosmetyków Team X wydałam ponad 600. Więc tutaj mogę zrobić cały make-up za 400 zł. Więc zobaczmy, gdzie ta jakość, jak to wygląda, jak się będą sprawdzać. Jak widzicie, mam przed sobą wszystkie kosmetyki, które sobie przygotowałam krok po kroku i jedziemy z pełnym make-upem tylko SHEIN. Będę tutaj używała kosmetyków, które były najpopularniejszymi kosmetykami, które właśnie były na stronie SHEIN, więc zaczynając od bazy, mamy tutaj bardzo ciekawą bazę, która w ogóle jest mega fancy, bo ma w sobie łyżeczkę i nazywa się Birthday Skin Primer. Wygląda w ten sposób, słoiczek jest przepiękny, to wygląda bardzo, bardzo fancy. Z SHEIN kosmetyki nazywały się Sheglam. Jestem glam. I'm glam. No dobra, więc sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Okej. Mamy coś takiego i... Oh, całkiem nieźle pachnie i to wygląda trochę jak mus, jak konsystencja musu. Wezmę szpatułkę, tą łyżeczkę. Zobaczmy, jak to się będzie nabierało. Przypomina mi troszeczkę konsystencję tej bazy Tatcha, takiej, wiecie, też, że właśnie się dłubało taką szpatułką. No więc zobaczmy, jestem gotowa na przygodę. Więc nabieram to na palce. Jest dosyć gęstej konsystencji, ale jak się ją tak rozkłada, to robi się trochę bardziej kremowa. Bardzo lepka. Taka lepka i gęsta. Moja skóra dzisiaj zdecydowanie nie jest birthday. To jest dzisiaj bardzo skóra po przejściach, jak widzicie, tu, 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 tu. Dzisiaj to nie jest mój dzień. Nie wiem, co myślę o tej bazie, bo ona rzeczywiście jest taka bardzo lepka, że się czują na twarzy, jest taka gęsta, ale ogólnie skóra chyba wygląda lepiej. Teraz jak ją nałożyłam palcem, to wygląda w ten sposób, więc już nie wygląda aż tak bardzo fancy jak wcześniej. Wydaje mi się, że wygładza pory, że jak gdyby jednak skóra jest taka troszeczkę bardziej, wiecie, gładka. Wygląda dobrze, w sensie skóra wygląda na taką odżywioną, przygotowaną pod podkład, więc wydaje mi się, że jest ok. I teraz podkłady. Sheglam Complexion Pro. I to jest podkład w płynie, który w teorii ma być matujący, długo się trzymać i ma pozwalać skórze oddychać. Kupiłam sobie dwa kolory, bo szczerze mówiąc nie miałam pojęcia, który będzie lepiej do mnie pasował, ale wydaje mi się, że chyba ten, więc zobaczmy.
I teraz, słuchajcie, nałożę go czymś, co jest po prostu mega, mega cute. Znalazłam też bardzo popularną rzecz, czyli takie trzymadełko na gąbeczkę, z gąbeczką w środku oczywiście. I to jest mega fajne w podróży, dlatego że gąbeczka wam się nie gniecie, możecie ją umyć, włożyć tutaj i się nie ubrudzi, więc to jest mega, mega fajne. A przy okazji zobaczcie, jakie to jest cute. Tutaj ma fajną podstawkę, że się nie ślizga. Tada! Więc sprawdzę, czy ta gąbeczka razem z pudełkiem za 9 zł jest porównywalna do beauty blenderów i tym podobnych. Na pewno czuję, że ten podkład jest mega gęsty. Dawno już właśnie nie używałam tak gęstego podkładu, ale też widzę, że jest mocno kryjący, ale śmierdzi. To jest to, co już tutaj widzę, na pewno śmierdzi mega. Teraz sobie to rozprowadzę gąbeczką. Dorzucę sobie lusterko dodatkowe. Ej, uuu. Dobra, słuchajcie, jak na pierwszy rzut oka mojego, to wygląda dobrze. Okej, sheglam! Trochę się tego nie spodziewałam, ale jestem pozytywnie zaskoczona. Jeszcze nie wiem jak, słuchajcie, ze składami tych produktów, bo szczerze mówiąc się nie zagłębiałam. Jak gdyby z tej strony ich nie sprawdzałam, natomiast sprawdzę po prostu, jak one wyglądają na skórze, jak się trzymają, jak nimi wygląda makijaż. I teraz jak miała porównać tą stronę do tej, to jak widać ta wygląda zdecydowanie bardziej gładko. Może nie przykryło wszystkich niedoskonałości, ale wygląda naprawdę spoko. I tą gąbeczką też nakładało się bardzo dobrze i ja szczerze mówiąc nie widzę jakiejś mega różnicy między innymi markami, na przykład polskimi i tak dalej. I w ogóle ten podkład było napisane, że nie zawiera substancji, które zapychają pory i ma też w sobie na przykład olejek z CBD. No przyznam, że jak na 35 zł wygląda to naprawdę fajnie. Wszystko przykrył i ma być jeszcze długotrwały, więc jeżeli wszystko spełni, jestem jak najbardziej na tak. Teraz czas przejść do korektorów. Jak widzicie, mają takie trochę holo opakowania. I znowu mam tutaj dwa kolory, bo nie miałam pojęcia, który będzie dla mnie lepszy. Mam tutaj salat i wanila. Jeden kolor wygląda tak i drugi, o, dobra, ten na pewno nie. I jeżeli chodzi o ten korektor, to napisali, że to jest 12-godzinny full coverage concealer i ma jakieś skincare benefity. Wow! Nie wiem, jakie mają złe rzeczy w sobie, bo mogą pewnie mieć, ale na pewno piszą o benefitach. Ja tutaj tylko testuję efekt. Okej, zobaczmy, czy przykryje takie rzeczy jak to. O nie, za jasne. Czego ja się spodziewałam. No dobra, mniejsza. I teraz znowu gąbeczka wjeżdża i klepiemy. Uuu, ej, bardzo ładnie się wtapia w skórę. Kurczę, 16 zł i taki fajny. Nie, serio, bardzo ładnie to wygląda.
On tylko właśnie nie jest dobry na przebarwienia, bo jest taki jasny. No i ale naprawdę całkiem spoko. Teraz kolejna rzecz za 16 zł, czyli bronzer w sticku. Wygląda naprawdę przepięknie. Znowu kupiłam dwa kolory, bo nie wiedziałam, który będzie dla mnie lepszy. No ale umówmy się, 16 zł, nie najgorzej. To, co mi się bardzo spodobało tutaj, to to, że po jednej stronie jest bronzer w sztyfcie, a po drugiej pędzelek. Tak więc nie musimy w teorii mieć nic innego niż tylko to, bo tym i nałożymy, i rozetrzemy. Oczywiście w teorii. I to mi bardzo przypomina róż chyba z Miszy, który mam i on jest dokładnie taki sam, tylko tu jest róż, a tu jest pędzelek dokładnie tak jak tutaj. Zobaczmy jeszcze drugi kolor. Ten się nazywa Golden Sun, a drugi się nazywa Soft Tan. I wydaje mi się, że chyba ten będzie lepszy, ale sprawdźmy. Nie, to jest Soft Tan i jest po prostu szary. What? Ale bym sobie zrobiła. On w ogóle wygląda inaczej tu. What the hell? Soft Tan odpada i zostaje nam Golden Sun. Sprawdźmy. Więc najpierw sobie po prostu bezpośrednio tym stickiem dam na twarz. Ej, kolor jest naprawdę spoko. Tylko bardzo śmierdzi takim starym kosmetykiem, ale takim, wiecie, trochę tłuszczem. No czymś starym to na pewno nie do końca mi się to podoba. Jest dosyć taki lepki, dosyć tłusty, także go czuć na skórze. No, nie fajnie, ale nie przekreślajmy go jeszcze. I teraz w takim razie druga strona, czyli pędzelek i zobaczmy, jak to zadziała, bo ja nie jestem co do tego przekonana. On jest dosyć sztywny, przez to, że jest taki krótki. Tak trochę tempo działa, że to się nie rozciera łatwo, tylko tak, no, z braku laku, że tak powiem. Może to kwestia przyzwyczajenia, ale ja nigdy nie blenduję konturowania takim mega twardym pędzlem, więc dla mnie to jest takie trochę dziwne. Na nos jak najbardziej spoko, bo tutaj, wiecie, musi być trochę bardziej precyzyjnie. No nie, zdecydowanie jakbym nie była w podróży, tylko była w domu, to bym to robiła pędzlami, ale nie jest najgorzej, bo jak widzicie działa i kosztowało to tylko 16 zł, przypominam. Wydaje mi się, że większym pędzlem by się rozłożyło jeszcze gładziej, tak wiecie, bez żadnych jakichś takich dziwnych plam, więc okej. Na razie jest spoko. I teraz normalnie bym przeszła do różu, ale jeszcze zanim to przejdę do ust. Wiem, że to może być dziwne, ale mam dosyć suche usta i chciałam sobie nałożyć na nie coś, co akurat tutaj mam, więc teraz do tego przejdę i uwaga, uwaga, malutkie i mega urocze. Jest to olejek do ust, który w teorii ma zmieniać kolor. Kosztował całe 5 zł Więc się na niego skusiłam. Ma zmieniać kolor chyba na takiej zasadzie, że z przezroczystego robić się jakiś różowy. O, pachnie brzoskwinią tak pięknie. Wow. Okej, dobra, sprawdźmy. Ale pięknie pachnie brzoskwinią. I to tylko za 5 zł. Jest różnica, oprócz tego, że się błyszczy, to jest różnica w kolorze. Wow. Definitywnie zaczęła być widać różnicę. Zaczęło być widać różnicę pomiędzy dolną a górną wargą, jeżeli chodzi o kolor, bo ta jest zdecydowanie bardziej różowa, oprócz tego, że się błyszczy, więc wow, to rzeczywiście działa, naprawdę zmienia kolor, ale to jest fajne. Dobra, teraz robię górną wargę. Uważam, że to jest super słodkie, super słodkie i kosztowało tylko 5 zł. Błagam, jak gdyby take my, take my money. Więc jestem zaskoczona tym produktem i teraz mogę przejść do różu. Mam tutaj róże, które były mega, mega popularne wszędzie, typu na TikToku, na Instagramie, ogólnie wszędzie. I nazywają się Color Bloom Liquid Blush. Wyglądają bardzo fancy znowu. Kosztowały 20 zł za sztukę, więc już trochę drożej niż na przykład bronzer, ale one mają specjalną formułę. Spójrzcie, o! <laughs> Wow! Trzeba to robić bardzo delikatnie, ale spójrzcie tylko na to. Tada! Jakie to jest cute! Widać, że ten produkt nie jest płynny, tylko jakby jest taki trochę w kremie i ta gąbeczka jest zamoczona w kremie i ona go jakby, wiecie, tak zjada. To jest jeden kolor i on się nazywa Love Cake. I teraz jest drugi kolor Devoted. Zobaczmy. No, też trochę piszczy i kolor wygląda, jest taki bardziej stonowany. Najpierw swatchę, wezmę ten Devoted, bardzo ładny kolor. I teraz Love Cake. O, chyba trochę zbyt taki różowy, pudrowo-różowy. I teraz jak to się nakłada w ogóle? Napisali, żeby to nakładać tam, gdzie chcemy i blendować. Czyli załóżmy, że zrobię to tak i blending. No dobra, nie blenduje się to tak łatwo, jak myślałam, ale nie jest najgorzej. Po prostu trzeba jednak bardziej wklepywać niż rozcierać. Ale chyba trzeba szybko pracować z tym. Jeszcze dodam sobie troszeczkę tu. No i wygląda to całkiem spoko. Ten kolor też jest fajny i ładnie się wtapia w skórę. Nie zostawia takiej warstwy, jakby wiecie, jakby coś było. Przyznam szczerze, że jest naprawdę nieźle. Teraz, kiedy płynne produkty mamy z głowy, przejdę do pudru. I tutaj mam dwa pudry, bo nie mogłam się zdecydować. Jeden jest sypki, a drugi jest prasowany w kompakcie. I najpierw może zajmę się tym sypkim. On się nazywa Baked to Glow Setting Powder. Oderwę folię. Chyba on jest bardzo drobno zmielony, bo się unosi. Nie ma zapachu. Sprawdzę sobie. O! On jest mega mięciutki. Chciałam zobaczyć, jak on się będzie sprawdzał na skórze, więc używam puszka sheglam. Zacznę sobie może od tej...
Nic się nie stało. Zapomniałam, że dosyć dużo go nałożyłam, a on jest po prostu transparentny, więc tego nawet nie widziałam. No dobra, więc wklepię go sobie. Nie jest super niewidoczny, ale to może właśnie przez to, że dałam go sporą ilość. Troszeczkę mnie wybielił, jak widzicie. Uuu. No, skóra jest mega gładka. On fajnie, fajnie wygładza pory. On chyba ma jakiś błysk w sobie. I teraz widzę bardzo mocną strukturę skóry. I zastanawiam się, czy to przez ten podkład, na który się po prostu nałożyło puder i przez to zaczęło być widać strukturę, czy ten puder to robi. Ale w teorii puder jest bardzo gładki, więc nie powinien. To może teraz puder prasowany za 19 i on jest bardziej fancy, jak widzicie, bo jest złoty. No troszeczkę się rozkruszył, wziął i rozkruszył. Ale jak widzicie, on jest super taki na wyjścia. Ma też w sobie puszek tutaj i lusterko, więc jest taki bardziej podręczny, można by powiedzieć. Trochę mnie niepokoi, że ma kolor mimo wszystko, bo w teorii miał być transparentny. O, okej, jest. Więc teraz zobaczmy na tym puszku, jak to będzie wyglądało. Uuu, fajny! O, okej. Natomiast wydaje mi się, że ma delikatny kolor, ale wygląda dobrze. Też wydaje mi się, że delikatnie właśnie tak wygładza, ale jak widzicie, ta strona jest delikatnie ciemniejsza niż ta, bo ten puder tak widać było, że wybielał, a ten jednak ma delikatny kolor, który nie jest totalnie biały. Ta strona, jeżeli chodzi o skórę, podoba mi się bardziej niż ta, więc niby nie ma dużej różnicy, ale jednak ten puder dla mnie wygrywa. I teraz jeszcze kończąc twarz, mam tutaj taki bardzo ciekawy rozświetlacz. Nazywa się Cosmic Crystal Mousse Highlighter i wygląda w teorii jak zwykły prasowany, ale napisali, że jest w musie, że się nie osypuje, że ma taką bardzo fajną taką taflę, można powiedzieć. Zobaczmy. <gasps> O, wow, ale to jest dziwne. I ma o dziwo bardzo mało błysku. Bardzo mało. Okej, kosztował 16 zł. To nie jest jakoś mega dużo, ale szczerze mówiąc jestem zawiedziona. Dlatego, że nie jest dokładnie to, czego bym się spodziewała, ale zobaczmy jeszcze, jak to będzie wyglądało na twarzy. No, jest to bardzo delikatne i fakt, że może jakbym nie miała tego pudru takiego bardzo gładkiego na twarzy, to lepiej by się kleił, ale no, daje bardzo delikatny efekt, więc no, zależy, co kto lubi. Jak ktoś lubi właśnie naturalne rozświetlacze, to jak najbardziej. Załóżmy, że to jest całkiem spoko. Myślałam, że będzie bardziej intensywny, ale teraz mogę przejść do brwi. I mam tutaj dwie kredki, jedna ciemniejsza, druga jaśniejsza jak zwykle. Wyglądają one w ten sposób i z jednej strony mają szczoteczkę, a z drugiej strony mają kredkę. I ta kredka jest mega, mega cienka. Nie wiem dokładnie, ile ma milimetrów, ale robi naprawdę takie cieniusieńkie kreski. I wydaje mi się, że chyba zacznę sobie od tej jaśniejszej i jak jej nie będzie widać, to wtedy dam ciemniejszą.
Nie, ta jaśniejsza będzie zdecydowanie dobra. Czyli ta ciemniejsza za ciemna. I ta kredka rzeczywiście robi mega fajne linie. Jakby ktoś chciał sobie robić właśnie takie, wiecie, pociągnięcia, to totalnie się da. Teraz grzebyczek, żeby sobie przeczesać. Ej, spoko to jest, ja naprawdę lubię, jak kredki mają grzebyczek. Okej, będzie. I teraz mam jeszcze drugi produkt do brwi. Wygląda on w ten sposób. Ta szpatułka została dołączona do zestawu. Mam nadzieję, że zadziała. Podobno robi fajne rzeczy. Otwiera się go <clears throat> w ten sposób. I jak widzicie, wygląda, jakby nic nie było, ale jednak jest, bo to jest po prostu przezroczyste. I zobaczmy, jak tego się będzie używało. Chyba się to po prostu tak skrobie tu. I zobaczmy, czy to będzie trzymało brew. Fu, zostawię jakieś te dziwne. Nie jestem co do tego przekonana. Jeszcze raz spróbuję nałożyć więcej na przykład. Ale jak widzicie, zostawia takie jakieś dziwne rzeczy w brwiach. Okej, trochę układa te brwi, ale absolutnie ich, wiecie, nie... Absolutnie ich nie układa w jakimś takim konkretnym kształcie, wiecie, nie fryzuje ich. Trochę podtrzymuje, ale wydaje mi się, że to jest za mało w stosunku do tego, co ja bym potrzebowała. Ja potrzebuję takiego... To teraz w takim razie mogę przejść do oczu i mam tutaj jedną z najbardziej popularnych palet, która, muszę przyznać, wygląda super. Kosztowała 32 zł i wygląda w ten sposób. A tak się prezentują wszystkie cienie zesłoczowane. Jak widzicie, te brokaty przepięknie odbijają światło, ale są też te zwykłe, jakby bardziej metaliczne cienie, które są, bym powiedziała, ok. No najbardziej po prostu dla mnie hitem jest ten i ten. One się przepięknie mienią i w zależności od światła trochę inaczej wyglądają. Fajne są też te maty, natomiast te błyski są takie okej, ten jest ciekawy, ten jest dosyć ciekawy, ale zaraz coś z tego wykombinuję, sprawdzę, jak to wygląda na oku. Zacznę od cienia Water Orchid i nałożę go takim płaskim, dużym pędzelkiem. Zobaczymy, jak się będzie trzymał oka. O, wow! Nałożyłam bazę pod cienie, ale jak gdyby to wygląda dobrze. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że będzie aż takie dobre krycie. Jest fajnie, muszę przyznać. Teraz wezmę sobie mniejszy pędzelek, taki trochę bardziej okrągły i użyję tego cienia Guilty Pleasure. Ok, nie jest aż taki intensywny, jeżeli chodzi o kolor, natomiast ma dosyć mocny błysk. Nie wiem, czy do końca mi się to podoba, ale zobaczymy jeszcze, co z tego wyjdzie. I teraz wezmę Swim for the Win. Zobaczmy, co tutaj... O!
Ej, on też jest pięknie napigmentowany. Ciekawe, czy wszystkie ich palety takie są, bo to zdecydowanie nie jest chińska jakość. Serio, 32 zł za taką paletę, wow. Chcę jak najwięcej cieni przetestować, dlatego tak dodaję po prostu tu i tam. Fajnie, bo te cienie też się ze sobą dobrze łączą, nie ma tak, że któryś zjada któryś. Wezmę teraz płaski pędzelek i użyję tego różowego cienia. I zobaczmy, jak on wygląda na oku. On wygląda troszeczkę słabiej, ale może to być kwestia tego, że tutaj na dolną powiekę nie nałożyłam bazy. I teraz jak nakładam drugą warstwę, to jest lepiej. I teraz wezmę ten pomarańczowy. Grand Finale się nazywa. Naprawdę powiem Wam, że nie ma na co narzekać. Jestem w ciężkim szoku. Serio. No to teraz w takim razie czas przetestować brokaty. Najbardziej spodobały mi się te dwa, więc zacznę może od tego. Nałożę go sobie taką silikonową łapką. Szczerze mówiąc, bałam się, że się nie będzie lepił, ale widać, że już teraz robią takie brokaty, które po prostu trzymają się oka, nawet jak jest nałożony na to cień. Ale teraz jestem jeszcze bardzo ciekawa tego Glass Flipper i dam go w wewnętrznym kąciku, więc nałożę go takim bardziej precyzyjnym nakładaczem. O wow, przepiękny. Serio, bo on się mieni różnymi kolorami i jest taki bardziej grubo zmielony. Ja jestem po prostu zachwycona tymi brokatami. Wow. Więc teraz przejdę do eyelinera. Jest to eyeliner z dwoma końcówkami. Wygląda on w ten sposób. Ma końcówkę taką jak normalny eyeliner, tylko jest trochę grubszy. Załóżmy, że robi takie kreski. Jest ok, można zrobić grubą, można zrobić cienką. Po tej stronie mamy coś takiego. Trójkątny stempel, który ma w teorii, uwaga, stworzyć nam końcówkę kreski. I chciałabym to przetestować. Mam nadzieję, że nie zrujnuję sobie tym mojego makijażu. W teorii zaczyna się właśnie od tej końcówki. Ustawia się to, jak się by chciało i stempluje. Jest grubsza chyba niż ja bym zrobiła, ale mimo wszystko jest to równa kreska. I teraz, żeby zrobić podobną, załóżmy, że tak. Ok, nawet jak nie do końca się odbije, to mniej więcej już widzicie, gdzie to ma iść. I teraz tą drugą stroną po prostu tylko się dopełnia. Całkiem nieźle sobie radzi, nawet jak na jazdę po brokacie. Okej. W teorii miało być równe, ale widać, że jak tylko się trochę przekrzywi ten stempel, to ta kreska idzie mi bardziej do góry, a ta jest trochę bardziej w tą stronę. Ja bym jedynie co trochę wydłużyła tą swoją, żeby ta końcówka była taka bardziej ostra i trochę dłuższa. I to samo zrobię tu.
Wydaje mi się, że ogólnie jest to fajna opcja, taki fajny przyrząd, który może naprawdę pomóc komuś, kto się w ogóle nie zna. Mogę przejść dalej. Kupiłam też sztuczne rzęsy, które są dosyć dramatyczne, ale były opisane jako 3D, 4D, super naturalne i tak dalej. 3 zł, więc ogólnie za tą cenę... Chciałam powiedzieć, że za tą cenę nie spodziewam się niczego niesamowitego, ale one są porównywalnie miękkie do tych rzęs, wiecie, za 80 zł. Jedyne co, to już widzę, że tutaj przy wyjmowaniu z pudełka coś się stało z tą rzęsą i będę musiała przyciąć, bo tutaj widzicie, trochę jej odeszło. Ale mimo wszystko 3 złote. Wow. Okej, wyglądają całkiem nieźle. Mimo tego, że je ścięłam, to nadal są trochę za długie, więc to akurat jest minus. Ta, którą przycięłam w innym miejscu, wygląda zdecydowanie lepiej, bo ta chyba powinna być przycięta tutaj, żeby ten kawałek nie odstawał. Chyba to poprawię i zaraz do Was wracam. Teraz, kiedy rzęsy są przyklejone i chyba są już w miarę równe, czas przejść dalej do maskary. Przy okazji zaczęłam zauważać jakieś pojedyncze brokaciki spadające gdzieś na moje policzki, więc to znaczy, że im dłużej, wiecie, mrugam, to tym bardziej jednak ten brokat się odkleja, więc nie jest taki super, super, ale to tyle, gdyby to i tak jest bardzo dobrze. Najbardziej popularną maskarą, wyobraźcie sobie, że była ta. Nazywa się Maxi i jest kotem. A nie, nazywa się Max. I szczoteczkę ma, silikonową. Pokryję sobie tak tylko trochę górne rzęsy, żeby się skleiły z tymi sztucznymi. W teorii ona ma być zwiększająca objętość. No dobra, wydaje mi się, że w tym tuszu bardziej jednak chodzi... O, odbiło się, odbiło się, odbiło się, nie. Zawsze tak jest. Kryzys zażegnany, więc tak jak już mówiłam, wydaje mi się, że w tym tuszu akurat chodziło bardziej o kształt. Więc teraz już zostały ostatnie produkty, czyli produkty do ust. Jak widzieliście, ten jeden już przetestowałam i był taki ok. I teraz mam pomadkę. Wow! I coś w ogóle wystrzeliło! W każdym razie pomadki w płynie matowe. Mają w ogóle bardzo fajne opakowania, wyglądają naprawdę fancy. Każda z nich kosztowała 16 zł, więc zobaczmy, co za tą cenę zaproponuje Sheglam. To jest ta winna pomadka, Vineyard. Dalej mamy Millionaire. I to jest taka bardziej nudziakowa, też ciemna, ale taka brązo-różana. I teraz Misty Rose. Trochę podobny kolor do tego różu, który nakładałam. Więc jeżeli chodzi o pomadkę, to chyba wybiorę sobie Misty Rose. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać.
O, ale intensywna. Wow. No dobra, więc przede wszystkim bardzo mocno kryje, jest taka intensywna w kolorze. Nie czuję się jej na ustach mocniej niż normalne pomadki i naprawdę daje bardzo fajny, równo rozłożony kolor. A teraz jak się w ogóle przyglądam na te pudry, bo jak pamiętacie, jedna strona była inna, druga inna, to mimo wszystko ten puder trzyma się lepiej. Dłużej utrzymuje mat, bo ten już tutaj zaczyna się świecić, a ten nadal utrzymuje jeszcze też taką gładziutką warstwę. Więc mimo wszystko sypki puder lepszy, tyle że ja też go nałożyłam więcej, więc to jest tak co komu bardziej odpowiada, ale oba wyglądają naprawdę dobrze. I tak jak pamiętacie, za wszystkie kosmetyki zapłaciłam ponad 400 zł, ale tutaj Wam podliczę, ile tak naprawdę zapłaciłam za kosmetyki, których użyłam, bo jak wiecie, nie używałam obydwu podkładów, obydwu korektorów i tak dalej. To wyszło zdecydowanie taniej, kiedy się podliczy tylko te produkty, których użyłam, więc jak za taki pieniądz, taki make-up i taki efekt, uważam, że jak najbardziej na plus. Ale jak zwykle czekam na Wasze opinie, bo to najbardziej się liczy i pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdy piątek, a na kanale vlog widzimy się w każdą środę, jak zwykle. Więc dzięki piękne za oglądanie i do zobaczenia, pa pa! A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to możecie sobie wybrać jeden z tych dwóch filmów tutaj, na górze, na dole do wyboru do koloru. A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo Was zachęcam, żebyście to zrobili. Możecie to zrobić, klikając tutaj w moją okrągłą twarz. Dzięki piękne i do zobaczenia, pa pa!